Z królestwem dzieje się tak, jak gdybyś ziarno wrzucił w ziemię, czy śpisz, czy w czuwaniu trwasz. Ono rośnie, nic o tym nie wiesz, On jest Panem historii Twej. Ufaj Mu, nie lękaj się. Pracujesz czy śpisz, On wie. Sam uprawia serce Twe. On jest Panem historii Twej. Ufaj Mu, nie lękaj się. Ziarno słowa Tobie da, o jego wzrost On przecież dba. Ziemia sama wyda plon, najpierw źdźbło, a potem kłos. Pełen kłos złotego ziarna, żniwa najpierw, potem żarna. On jest Panem historii Twej. Ufaj Mu, nie lękaj się. Pracujesz czy śpisz, On wie. Sam uprawia serce Twe, On jest Panem historii Twej. Ufaj Mu, nie lękaj się. Ziarno słowa Tobie da, o jego wzrost On przecież dba.
Siostra Sancja Szymkowiak urodziła się dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Możdżanowie koło Ostrowa Wielkopolskiego na terenie dzisiejszej diecezji kaliskiej. Na Chrzcie Świętym otrzymała imię Janina, była najmłodszym dzieckiem Augustyna i Marianny z Duchalskich, miała czterech starszych od siebie braci, z których jeden był kapłanem. Od najmłodszych lat wyróżniała się wielką dobrocią i szczerą pobożnością, pociągając innych swoją prostotą i pogodą ducha. Po ukończeniu szkoły średniej studiowała na Uniwersytecie Poznańskim, na filologii romańskiej, usilnie troszcząc się o rozwój intelektualny i duchowy. Z tego właśnie tytułu polscy romaniści pragnęli w niej widzieć swoją patronkę. Poprzez gorliwą działalność w różnych sekcjach Sodalicji Mariańskiej apostołowała dyskretnie i skutecznie, budząc swoim przykładem chrześcijański entuzjazm życia.
Jej dobroć i poświęcenie znali również biedni i opuszczeni w najbardziej zaniedbanej dzielnicy Poznania. Źródłem duchowej mocy i apostolskiej gorliwości był dla niej Chrystus, obecny w Eucharystii, dla którego pragnęła poświęcić całe swoje życie. Musiała pokonać wiele trudności, zanim w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku rozpoczęła życie zakonne w Zgromadzeniu Córek Matki Bożej Bolesnej, sióstr Serafitek w Poznaniu, przyjmując imię Maria Sancja. Od początku odznaczała się wielką gorliwością w wypełnieniu reguł i powierzanych obowiązków. Jej życie, na pozór bardzo zwyczajne i szare, kryło w sobie nadzwyczajną głębię zjednoczenia z Bogiem. Podczas drugiej wojny światowej siostra Sancja nie skorzystała z możliwości udania się do rodziny, ale pozostała w klasztorze wraz z innymi siostrami, poddając się ciężkiej, przymusowej pracy narzuconej przez okupanta. Pełna bezgranicznej ufności Bogu, nosiła w otoczenie ducha pokoju i nadziei, a dla cierpiących i załamanych była duchowym oparciem. Jeńcy francuscy i angielscy, którym służyła jako tłumacz, nazywali ją aniołem dobroci i świętą Sancją. Ciężar pracy, zimno i głód wyczerpały jej wątłe siły i niebawem stała się ofiarą nieuleczalnej choroby. Wielkie cierpienia znosiła z zadziwiającym spokojem i zupełnym poddaniem się woli Bożej. Dnia szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z radością złożyła śluby wieczyste, jednocząc się ze swoim oblubieńcem, na którego spotkanie z utęsknieniem czekała w chwili śmierci. Odeszła do Pana dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, mając zaledwie trzydzieści dwa lata życia.
Niech błogosławiona Sancja będzie wam przykładem i patronką. Przyjmijcie na swój sposób jej duchowy testament, który zawarła w jednym prostym zdaniu. Jak się oddać Bogu, to oddać się na przepadek.